Myślałem, że będą tu jakieś grzyby, ale nie ma. Jestem pod rosyjskim okiem Moskwy. Zobaczcie sobie. Ogromna konstrukcja, która miała służyć do wykrywania rakiet balistycznych wystrzelonych przez rząd amerykański. Ogromne to jest. To jest pierwszy zabytek, który tutaj zwiedzam. Zresztą ciężko mówić o tutaj zwiedzaniu, zabytkach i tak dalej, bo jest to w sumie dosyć takie straszne miejsce. Ale to jest duże. Jesus. Zobaczcie. Robi wrażenie, wszystko jest takie symetryczne tutaj. Bardzo fajne zdjęcia wychodzą swoją drogą. Ładnie to wygląda. Kompletnie ciemno. Tutaj była chyba jakaś sterownia, jakieś widzę, że chyba przekaźniki albo coś takiego. Nieźle. Jesteśmy w takim budynku dowodzenia. Całym tym. Wow. Nieźle. Tak, tutaj na dole jest. Pewnie szło całe okablowanie, które już zostało wyniesione. <laughs>
This is contaminated soil, ground contaminated. If I move it here to this concrete, it will be less, you see? Less.
Mhm.
So radiation comes from contaminated soil. It is not only here, it's everywhere. Just different amount. Could be 12, could be 10, could be 5, could be 1, could be 20.
Pusto.
Tutaj mieściło się centrum dowodzenia, to jest budynek, który odpowiadał za to. I no nic, dla kogoś, kto nie zna tej historii, będzie to po prostu opuszczony jakiś budynek z wielkim dziadostwem z tyłu. Ale jak się wchodzi tutaj, znając całą tą historię, cały ten podkład, to wygląda to dość imponująco. I nieco przeraźliwie, bo z drugiej strony przecież w każdej chwili ten nasz świat, który znamy, może się zamienić w coś takiego. Czy nie? A, to wszystko tutaj wygląda dość strasznie, ale z tego co wiem, część z tych lalek, tych dziwnych tutaj rzeczy, to są rzeczy postawione przez tutejsze firmy obsługujące turystów, czyli na przykład jest sobie jakaś firma, rzucą tutaj lalkę i o, jest ciekawiej, nie? Jakąś tam starą czy coś. Niektóre te lalki faktycznie są tam z lat 60., 80., ale ogólnie to tak się tutaj robi, żeby po prostu było ciekawiej i ludzie robili ciekawsze zdjęcia. O, nie? Tutaj jakiś ten. No niektóre są autentyczne. O, tutaj na przykład ktoś książkę zostawił. Widać, że ta książka nie jest na pewno nie z tamtych lat.
Albo no po prostu jest w dobrym stanie, tak. Wszystko tutaj z roku na rok no trochę się zmienia przez turystów. Dlatego, że każdy coś tam chce sobie tutaj dotknąć, wiecie, przejść i tak dalej. I z roku na rok to miejsce będzie się robić takim drugim Międzyzdrojem. Na przykład powstają już jakieś tam tabliczki informacyjne specjalnie dla turystów. Są specjalne jakieś tam sklepiki z ciuchami dla turystów, wiesz, że możesz sobie tam kupić jakąś koszulkę i tak dalej. No i jest tego trochę w sumie. I tak się to wszystko tutaj zmienia. Można sobie zjeść, można sobie tutaj w strefie nawet hotel ogarnąć. Ta Prypeć przypomina bardziej las niż miasto. A raczej oczekiwałem, że jak przyjadę tutaj, to będzie taki, wiecie, ghost town, nie? Czy coś takiego. Więc no trochę jestem zawiedziony. <laughs> Ale ponoć jest tutaj lepiej, jak trochę liście opadną. Widzicie, tam chyba dalej jest budynek trochę pod słońce, to może nie widać. Ale są te budynki. Teraz jestem w jednym z nich. Tam niedaleko jest port. To jest akurat jakiś niski budyneczek. Być może to było jakieś kąpielisko albo kafejka czy coś takiego. Tak to wygląda. I są tu ogromne blokowiska, naprawdę. Jestem zaskoczony, że to aż tak fajnie wygląda. Faktycznie są wysokie. To są takie blokowiska po kilkanaście pięter, zdaje się. I tych bloków jest tutaj bardzo dużo. Tylko no, widzicie, tutaj był pewnie jakiś plac, a wszędzie są jakieś drzewka, drzewa większe lub mniejsze. O, możecie sobie zobaczyć, ile tu jest w ogóle autobusów od turystów. Jest raz, dwa, trzy, cztery. Cztery widzę i są zaparkowane tutaj pewnie, albo być może są jeszcze gdzieś indziej. Także no, z tego miejsca robi się takie miejsce powoli turystyczne i faktycznie za parę lat to mogą być takie drugie Międzyzdroje czy coś. A faktycznie też jest dużo, dużo tutaj pamiątek można sobie kupić, zobaczyć.
Cisza. To chyba był sklep albo coś takiego, bo widzę wózki zostawione. Albo jakiś sklep z rybami, nie wiem. Trochę to zniszczone wszystko. Mam wrażenie, że przez wandali. Ale cholera wie. Nie można tu za bardzo wchodzić do budynków mieszkalnych, niestety. Bo są dosyć mocno napromieniowane te rzeczy, które tam zostały. I jest to niebezpieczne dla zdrowia. Ale takie większe budynki jak tutaj można. W sumie to nie zwróciłem na to uwagi, ale tu prawie wcale nie ma ptaków. Mega dziwne. A czy są jakieś małe zwierzątka? I słyszałem, że w lecie jest bardzo dużo owadów, jakieś mega duże ważki i tak dalej. Ale poza tym miejscu tak dosyć opustoszale. Nie wiem, może ja mam takie dziwne wrażenie, a tak naprawdę jest inaczej, ale no... Tak to wygląda z mojej perspektywy.